W dwa tysiące czternastym roku będzie lepiej. A teraz Stefan Hula, sto dwanaście metrów w serii próbnej, sto siedem wczoraj w konkursie drużynowym. To był dobry skok w naprawdę trudnych warunkach. Potrafi Stefan skoczyć daleko, ale czy tym razem będzie daleko? No niestety. Chyba zbyt mocno wyszedł z progu, za wysoko i zabrakło troszeczkę tej prędkości, zaledwie sto i pół metra. No, ciężko będzie, myślę, z tą odległością sto i pół metra awansować do finałowej trzydziestki. Dzisiaj prognozy zapowiadały jednostajny wiatr wiejący mocno, no, mocno jak mocno, w każdym razie zawiewający od tyłu, a więc nie. Teraz Łukasz Rutkowski, sto szesnaście i pół metra Łukasza w serii próbnej. Wczoraj sto dwanaście i pół w, konkur-, w konkursie drużynowym, sto szesnaście w kwalifikacjach w piątek, kiedy zajął dwudzieste trzecie miejsce. No Łukasz, wiatru pod narty i dalekiego lotu ci życzę w tej pierwszej serii. Zabrakło. To nie był dobry skok. Widzą Państwo, dyskutują Łukasz Kruczek i Hannu Lepisto, sto sześć metrów plus jeden i trzy dziesiąte punktu za wiatr, a więc tam od tyłu nie były to korzystne warunki dla naszego reprezentanta. A więc sto i pół Stefana Huli, sto sześć metrów Łukasza Rutkowskiego. Łukasz dzisiaj w serii próbnej przed konkursem sto dwadzieścia metrów. To pokazuje, że jest Kamil w formie, że potrafi skoczyć daleko. Jak sam przyznał, czuje się teraz wyluzowany po tym dobrym skoku w konkursie drużynowym. On bardzo przejmuje się, kiedy cokolwiek mu nie wychodzi, wówczas spina się, to ma, to rzutuje absolutnie na kolejne jego. A teraz znakomicie! Brawo Kamil, jest ta forma! Znakomicie prezentuje się nasz reprezentant na skoczni w Lahti. Zadowolony Łukasz Kruczek, obok niego Hannu Lepisto, sto dwadzieścia i pół metra, a więc wyrównany najdłuższy skok pierwszej serii. Manuel Fettner również skoczył sto dwadzieścia i pół metra, no i teraz wszystko będzie decydowało. A więc punkty za styl, no i jeszcze te punkty za wiatr. Pięknie, daleko, brawo Kamil, brawo, brawo. Oby tak dalej. czternasty na Igrzyskach Olimpijskich w Vancouver na dużej skoczni, dwudziesty siódmy na normalnej, szósty wspólnie z kolegami w konkursie drużynowym poklepał Hannu Lepisto Łukasza Kruczka. Zadowolony Łukasz, no nic dziwnego, naprawdę znakomicie, naprawdę bardzo dobrze pofrunął Kamil. Jest pierwszy Adam Małysz, wielka wrzawa, mnóstwo polskich kibiców w Lahti i Adam Małysz na rozbiegu sto trzydzieści metrów w piątek w kwalifikacjach, sto trzydzieści jeden w serii próbnej przed konkursem, ależ wysoko wyleciał Adam, pięknie lecz jeszcze Adam dalej, brawo! Brawo, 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 Adam Małysz, znakomity skok! Potwierdza swą absolutną dominację, sto dwadzieścia sześć metrów, tak daleko nikt jeszcze nie skoczył w dzisiejszym konkursie. Adam Małysz obejmie prowadzenie, no i jaka będzie odpowiedź tych wielkich, którzy będą skakali po nim. Dwukrotny wicemistrz olimpijski z Vancouver Doświadczony skoczek pokazuje tym młodszym, tym, którym wydaje się, że już są na szczycie, jak dużo im jeszcze brakuje. Co to znaczy ta ciężka praca, to co, zna, co to znaczy ta umiejętność przystosowania się pięknego lotu w tych trudnych warunkach, kiedy trzeba właśnie wykrzesać z siebie wszystkie siły, kiedy sięgnąć do ostatnich pokładów własnego talentu i w końcu, no tak, pokiwał głową z uznaniem Hannu Lepisto, brawo Adam, sto dwadzieścia sześć metrów, brawo, bowiem był to naprawdę znakomity, dobry, fantastyczny skok. Jak będzie teraz? Ściskajmy kciuki. Ściskajmy kciuki za Kamila, bowiem jest w formie, która pozwoli mu, jeżeli tylko się odblokuje, jeżeli tylko pofrunie, będzie w stanie skoczyć daleko, ale no nie tym razem. sto czternaście i pół metra. Widzieliśmy, co przed momentem zrobił Wolfgang Loitzl, sto dwadzieścia sześć i pół, Kamil sto czternaście i pół, no słabo, słabo. Tutaj wyjście z progu, no nie chcę oceniać, nie widać kompletnie z tego ujęcia, czy jakikolwiek błąd Kamil popełnił, lądowanie ładne z telemarkiem, natomiast ta odległość, minus trzy dziesiąte punktu, dopiero trzynasty, a więc szkoda, szkoda. sto dwadzieścia sześć metrów w pierwszej serii, dwa i siedem dziesiątych punktów traci Adam Małysz, Hannu Lepisto już dał znać, no i Adam Małysz na rozbiegu. Jak poradzi sobie Polak? O psychiczną stronę jestem spokojny, dobrze Adam, leć jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, brawo! To jest dobry skok, żeby nie powiedzieć bardzo dobry! Poczekajmy teraz na pomiar odległości. Radość polskich kibiców, no ale nic dziwnego, sto trzydzieści metrów, a więc tyle ile Thomas Morgenstern. Patrzę na noty, trzy dziewiętnastki, dwa razy osiemnaście i pół, a więc docenili sędziowie kunszt, mistrzostwo i wspaniałość Adama Małysza. Ależ pięknie! Niczym czarny ptak nad Salpausselką frunął Adam Małysz. Będzie na podium w tym konkursie. Pytanie tylko, czy wydrze to pierwsze miejsce Simonowi Ammannowi. dwieście siedemdziesiąt dwa i cztery dziesiąte punktu to nota Thomasa Morgensterna. Pięknie, pięknie. Znakomita kariera, doświadczenie, rutyna, umiejętności, praca, talent. Jednym słowem Adam Małysz i ogromne sukcesy. Jest pierwszy Adam! dwieście siedemdziesiąt cztery i trzy dziesiąte punktu.